Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z wyjątkowym odcinkiem, ponieważ chciałam Wam zaproponować niezbędnik, poradnik zakupowy na czas różnego rodzaju kryzysów, który powinien każdy z nas mieć w domu. Słuchajcie, ja byłam dzisiaj na zakupach i zrobiłam właśnie oto te zakupy, gotowe słoiki. Akurat kupiłam gołąbki w sosie pomidorowym. Właśnie takie gotowe już do podgrzania. Ale można też na zimno zjeść taki gołąbki, jakby naprawdę człowiek był głodny i nie miałby co jeść, to gotowe danie to jest już, tak? Uważam, że taki film jest niezbędny i chciałabym też również, jeżeli Wy nagrywacie takie filmy, bo wiem, że dużo ludzi nagrywa swoje zakupy różne, pokażcie też, jakie Wy robicie zakupy, to ja się też zainspiruję, bo zawsze lubię oglądać zakupy innych ludzi. Zawsze może mi coś jeszcze tam dodatkowo wpadnę na pomysł. Na pewno dania gotowe się też przydają różne, można zamrozić i taki obiadek sobie odgrzać. Na pewno wszystko, co jest w słoikach, także czy puszki, czy słoiki, chleb, pieczywo. No mówię, no to właśnie tutaj trzeba przemyśleć pewne sprawy, tak? Trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i no i co? Spokojnego, zdrowego weekendu. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!